Dark T V stawia.
Cały wieczór spędziłem na YouTubie, unikając jak mogłem pracy domowej z matmy czekającej na mnie w torbie. W końcu, około drugiej w nocy, zadecydowałem, żeby ruszyć swój tyłek i odrobić te zadania. Odłączyłem słuchawki od laptopa, aby móc jednocześnie słuchać muzyki i robić lekcje. I nie mam nic do tych trzydziestosekundowych reklam, co czasami pojawiają się przed filmem. Szczerze mówiąc, zostawiam je zawsze odpalone tylko po to, aby w tle mi coś grało, a z tego co wiem, to dają one twórcom jakieś pieniądze, więc co mi tam. Halo? Podskoczyłem na dźwięk kobiecego głosu. Rozejrzałem się, podejrzewając, że to moja mama przyłapała mnie na siedzeniu do późna, jednak nikogo poza mną nie było w pokoju. Spojrzałem na monitor. Pierwszą rzeczą, którą dostrzegłem, było to, że ekran był niemal cały czarny, a aktualnie trwająca reklama trwała już dwie i pół minuty. Na dodatek była niepomijalna. Halo! Kobiecy głos zakrzyczał. Ekran był wciąż czarny. Po chwili zaczęła mówić dalej. Słuchaj, nie wiem, kim on jest, ani kto będzie tego słuchał. Zostawił mnie z kamerką, więc myślę, że daje mi okazję się pożegnać. Możliwe, że próbuje wpędzić mnie w panikę, doprowadzając do krzyku. Ale się nie dam, nie ma takiej możliwości. Westchnąłem. Czy to kolejna zapowiedź taniego horroru? Kto by do cholery płacił za film bez obrazu? W tym momencie pojawił się obraz, zobaczyłem ją. Jej włosy były pierwszą rzeczą, która mnie zszokowała. Może raczej ich brak, jej głowa była w całości oskalpowana. Cała była pokryta zaschniętą już krwią, miała wydłubane oczy. Na ich miejscu były dwie puste dziury z krwią płynącą niczym łzy. Na ciele widać było liczne rany, a jej palce u rąk i nóg były powyginane w strony, które nie powinny się wyginać. Co do pokoju, w którym się znajdowała, a wyglądał jak pusty magazyn. Na środku pomieszczenia znajdowało się krzesło, na którym siedziała kobieta. Wokół były plamy krwi. Liny, które ją krępowały, były przesiąknięte czerwienią. Mam na imię Denise Morgan, jestem prawniczką. Posłuchaj mnie. Byłam w domu ze swoją rodziną, pracowałam do późna. Położyłam już swoje córeczki spać, a moja siostra, która mnie odwiedzała, była na dole w salonie. Nie słyszałam żadnego szmeru, niczego. Nie pamiętam też niczego z podróży tutaj. Nie pamiętam niczego. Boże, moje dziewczynki. Denise przerwała na chwilę. Zaszlochała, po czym ugryzła się w wargę. Już i tak całą zakrwawioną i w bliznach. Zacząłem się niepokoić. Nie, nie złamię się, mruknęła, po czym kontynuowała. Słuchaj, nie wiem, kim jesteś, ale musisz opuścić swój dom jak najszybciej potrafisz. On po ciebie idzie. Znajdziesz to w jakiś sposób w internecie. Nie mam pojęcia jak, ale znajdziesz. W moim przypadku znalazłam na pulpicie wideo z facetem błagającym o życie, mimo że nigdy nie pobierałam takiego filmiku. Poza tym godzinę wcześniej go tam nie było. Nie uciekłam, ale ty możesz i musisz. Otrząsnąłem się z szoku. To było wszystko pojebane, miałem dość. To nie działo się naprawdę. Zamknąłem kartę z YouTube'em. Cisza.
Wtedy nagle otworzyła się nowa karta, a film zaczął się znowu ładować. Kobieta mówiła dalej. Nie wiem nawet, jak teraz wyglądam. Na początku chciał, żebym widziała te tortury, ale wściekł się, jak ciągle się na niego gapiłam. Więc on, on... nawet nie wiem, jak wygląda. Obrazy nie pozostają w głowie na zbyt długo po tym, jak cię oślepią. Na połowie twarzy nosił taką pomarańczową maskę, jak jedna z tych na Halloween. Z tego co pamiętam, była ona tak jakby przytwierdzona bezpośrednio do jego twarzy. Próbowałem mu oferować różne rzeczy, ale on niczego nie chciał. Dawałem pieniądze, wszystko, ale... W tle słychać było coraz głośniejsze kroki. Wtedy właśnie Denis straciła panowanie nad sobą. Zaczęła krzyczeć i próbować wyrywać się z więzów. Nie widziałem zbyt wiele, jednak ujrzałem błysk pomarańczowego koloru i świeżą w ciele Denis chwilę po tym, jak całkowicie opadła. Piszę to z przystanku autobusowego w Kanadzie. Podróżuję już dłuższą chwilę, ale co jakiś czas widzę imię Denis pojawiające się na moim laptopie. Wszystkie moje zakładki zmieniły nazwę na Denis Morgan. Wszystkie też prowadzą do stosunkowo nowego artykułu, zaczynającego się od Policja poszukuje zaginionych. Wiem, że on się zbliża, ale mimo to nie wiem, co robić. Mój autobus się za to spóźnia. Nie wiem, jak długo mogę jeszcze czekać. Bethany, siostrzyczko, jeżeli to czytasz, wiedz, że cię kocham. Nie zapominaj o swoim starszym bracie. Mamo, przepraszam cię za naszą ostatnią sprzeczkę. Jeżeli uda mi się przeżyć, będę przy was już na zawsze. Kocham was i przepraszam.